Hej, cześć, witajcie, z tej strony dawsta, to kolejny odcinek z tes 5 Skyrim. I tak jak widzicie, jesteśmy dalej w tym samym miejscu. I kurde, powiem wam szczerze, <laughs> że dawno nie grałem i nie wiem zbytnio, co ja tu mam zrobić. Bo właśnie pamiętam, że mieliśmy tutaj łazić za tym gościem i chyba tak, chyba tam mieliśmy pójść. To co, lecimy tam szybko. Oj, zdecydowanie tam mamy pójść. Właśnie jesteśmy w jakiejś krasnoludzkiej twierdzy, coś takiego z opuszczonym czymś tam, jakimś zamku opuszczonym, kopalni, jakieś, nie wiem nawet co to było zbytnio. Musimy znaleźć sześciany jakieś, coś takiego. No ja wiem, że musimy znaleźć kostki, gościu, ale możemy iść tam, tak? Czy nie? Akwedukt w Hordak. Wydaje mi się, że tutaj musimy pójść. I sorki, jak będę miał trochę taki dziwny głos, ale no taki lekki katar mam. Okej, tu jest jakaś kostka chyba. Nie mam pojęcia, czekajcie, co to jest za misja nas tu prowadzi. No okej, czyli takie coś. Ale tu powinna jakaś kostka być z tego co widzę. Dobra. O, no i elegancko, ostatnia kostka. Więc szybko poszło. I sobie pewnie pójdziemy coś poeksplorować albo jakąś nową misję zaczniemy.
Zdaje się, że mamy tam włącznik pomp.
No dobra.
Jak się do niego dostać?
No to jest dobre pytanie. Gdzie jest ten włącznik w ogóle?
Musimy opuścić wszystkie trzy mosty, żeby dostać się do sterownika pomp.
O matko boska. Jakie trzy mosty? Ja nawet tu mostów nie widzę. Tu nic nie ma. Kufer. Uuu, jakaś skrzyneczka. Skrzyneczki to otwieramy z chęcią. Mikstura kondycji, złoto i diadem ze złota i czegoś tam, więc na bogatości. I co no, trzy przełączniki musimy użyć. Przełącznik drugi. No drugi chcę. No, dobrze. O nie. I co teraz? Przełącznik trzeci. Czyli jak... Aha, to jest jakaś pewnie zagadka, że musimy otworzyć wszystkie te naraz. Dajmy ten trzeci. I teraz ten drugi chyba, tak? I ten trzeci? O, i elegancko. Dobrze wyszło.
Nie dotykaj niczego innego.
Dobra, nie dotykam, gościu, co ty? Szybko pędzimy tam. No i już nas atakują. Tylko co to nas atakuje? Jakiś pająk, robak taki. Pająk robotnik. No kurde, gościu. Co za gówniak. Aż mi się to z Isaaczkiem kojarzy, pajączki. No pająki są takie niefajne, że uhuhu. Ale fajnie, bo tutaj są klejnociki w tych pająkach. Ja pitole i kolejna sfera. Ogólnie te krasnoludzkie rzeczy, te wszystkie jakieś dungeony i tak dalej. Te kopalnie, jaskinie są takie mocne przeciwnicy, że to masakra. Jak robimy tą misję, co to była za misja? Krasnoludzkie bełty weźmiemy. Robiłem misję, żeby tą tarczę, co ma Lidia, zdobyć. Tam jakaś jest taka dwamerska, specjalna tarcza. Jezus Maria, nie wiem, robiłem to kurde dobrą godzinę, dwie. No to tam musiałem chodzić, najpierw chodzić po jakichś tam jaskiniach, coś tam odnaleźć, później musiałem pójść do jakiegoś dungeonu i tam na końcu musiałem walczyć z bossem. Ten boss był taki ciężki, że musiałem sobie aż poziom trudności zmniejszyć i tak sporo, chyba o 2 albo 3, bo tak to on się tak leczył, że masakra.
I wiecie, co się okazało? No, że ta tarcza jest do dupy. Ja myślałem, że jakiś mieczyk będę mógł zrobić, łuk może. A to cyk, tarcza jakaś. Jeszcze mogłem chyba coś na maga zrobić. Ale no pomyślałem, że wezmę tarczę. No i wziąłem tą tarczę dla Lidii. Nawet nie wiem, czy to działa. U niej chyba działa, ale to masakra.
Zajmij zabiorę tę kostkę, gdy już znajdziesz ostatnią.
Ty.
Powodzenia!
Ej, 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 chłopie. Gościu chce mi coś człona zrobić. Ja się nabrać nie dam, gościu. Mam cię zabić? Chcesz się bić? Nie no, nie będę się z nim bił, ale... Dobra, weź, dawaj mi tą kostkę. No i git. Gdzie ty jesteś? Gdzie on poszedł? Tu jesteś.
Musimy znaleźć dość kostek kontrolnych, by móc włączyć wszystkie.
No dobra. Trzymaj. I ten typ mnie coś w człona zrobi, coś tak czuję, że uhuhu. Leci w ciula, ale no co no, musimy mu zaufać. Nie ma to tamto. Dobra, hops do wody, najwyżej umrzemy. Nie, cyk, nawet obrażeń nie otrzymaliśmy. No i co? I tutaj, tak? Przełącznik. No spoko. Otworzyły się drzwi. I na kucaku będziemy szli, żeby przypadkiem nie umrzeć. Bo jak nas z zaskoczenia ktoś weźmie. O, jakieś pułapeczki już widzę. Matko boska. Lidia Gamoniu. To pewnie ta Lidia to uaktywniła. Ale to jakaś taka dziwna ta pułapka. No chłopie, no co za typa? Czemu ja tam przejść nie mogę? A, bo tu wystaje. No spoko. Dobra, o, okej. Jezu, Lidia, zaraz umrzesz. No co za typa. Później będę musiał ją ratować jakoś. O kurde, jakie maski. Matko boska, fajne te maski. Szkoda, że nie mogę tego jakoś zbadać czy coś. A, tu płytka była, sorry, Lidia, sorry, sorry, nie widziałem. To lecimy szybko, bo coś się złego dzieje. Już się woda napełnia. I szybko trzeba tam przepłynąć.
Masz kostkę? Dobrze.
Dobra, okej.
Świetnie. Zabiorę więc tę.
Aha, spoko, myślałem, że nas oszuka, jakoś sobie ucieknie. Ale chyba nie jest tak, nie ma takiej tragedii. No kurde, ty gdzie mam pójść?
Uważaj.
Ciekawe, czy jakiś bossik jeszcze będzie. Coś przypuszczam, że będzie jakiś boss. Albo mini boss. Ej, ej, ej. Bo my tam dołem musimy wpłynąć. Dobra. A, bo ja miałem 5 tych kostek i wszystko jasne, bo myślałem, że mam 4. A to 5 to jest git. W takim razie dobra. I to wszystko wyjaśnia. A tutaj nie ma jakichś skrzyneczek? Przypadkiem poukrywanych? Chyba nie ma. No, ale zobaczymy, co teraz będzie. Zobaczymy, czy ten Nelot nas nie oszuka jakoś.
Że się udało.
Okej.
No trochę to trwało, nie powiem, że nie. Pewnie zanim to skończymy, to już... Parowy centurion. Ja pitole, to ten potężny. Ale on nie jest taki zły, nie jest taki straszny. Jeszcze z krzyku go weźmiemy. Mroźny krzyk jakiś. O Jezu, jak głośna ta gra jest. Będę musiał wam ściszyć to. No chłopie, weź go tam ciukaj. Ja pitole, ale ataki ma. A Lidii chyba nawet to nic nawet nie zrobiło. Taką mamy ją wykokszoną. No i elegancko. Nie mają szans. Co tu mamy ciekawego? Granat. Spoko, weźmiemy. To weźmiemy, bo to się przyda. Chyba się przyda, może się przydać. No to lecimy. A my pewnie jeszcze do księgi sobie wejdziemy, no dobra. No to akurat na ten odcinek powinno być git. Najwyżej go trochę potnę. Albo nie będę ciął. W sensie trochę ciąć będę go musiał. Ale tak lekko tylko. O, achievement nawet, ścieżka wiedzy. No dobra, dzięki, dzięki. Czytamy? No czytamy, nie ma co. Dam ci niemowlę, coś tam, coś tam. Przenikliwalność, coś tam, coś tam dodano.
Tylko nie to.
No dobra, chłopie. O, Lidia już tam, kurde, zlęknięta była. O, jest ten, kurde. Poznał którą wiedzę, przenikliwość. Coś tam, coś tam. Epistolarna. Użyj skry. Nie wiem, co to robi. Jakieś przejście nam otwiera. Matko boska. Uuu, to się nawet kręci. Ja pitole, nie wiedziałem, że w Skyrimie takie mechanizmy są. Ty. A Lidia gdzie jest? To trochę dupa, jak Lidii z nami nie ma. No ale no co, jakoś sobie poradzimy bez niej. Tutaj coś to biło nas, czy nie? Chyba nas nie biło. Chyba nie. A mogę to w to strzelić jakoś? Ty, samo znikło. No dobra. Mam nadzieję, że tutaj musiałem iść. O, już te macki mnie atakują. Głupie macki. Ale to chyba tutaj było. No ja pitole, no. Weźcie się, opanujcie, opamiętajcie się. I tam byliśmy. Zdecydowanie tam byliśmy. Tam o. Teraz musimy poczekać sobie na znowu ten pociąg. W ogóle to jest śmieszne, bo to jest z książek zbudowane tak jakby. Chociaż nie wiem, czy to książki. Nie mam pojęcia. Chyba tak, chyba książki. Ewentualnie jakieś martwe ciała. Co to jest? Nie, to jakieś książki te. No w sumie jesteśmy w książce, no to <laughs> może być logiczne, że to są książki. Jakieś tam te... Jakieś zwoje. O kurde, tu są jakieś posągi straszne i to jest takie dosyć nieciekawe. Rozdział drugi, otwórz. No powiem wam, że... A chodźmy jeszcze zobaczmy tą, bo tam była jakaś kulka. Mogę się chyba wrócić, co nie? Mogę. Tak. Strzelnica wytrzymałości.
No i fajnie. No i git. To chyba nam wytrzymałość po prostu odnowi. Jakbyśmy mieli mało, żeby móc sobie tutaj przesprintować. Jakieś tam takie morskie rybki. Matko boska. Jezu, ale ciary mam. Masakra. I już przeciwnicy. Czyhacze. Mam nadzieję, że nie będzie ich dużo, bo oni są potężni dosyć. A zwłaszcza bez Lidii, to oni mogą być mocni. Tak samo jak jestem z Lidią, to oni nam nic raczej nie zrobią, ale zależy też ile ich będzie, co nie? Bo jak mnie w trójkę zaatakują czy coś, to może być nieciekawie. A jest Jezus Maria, jeszcze tamci przyszli. Po co wy tu przyszliście? Czemu jeszcze sprintować nie mogę? Gościu. Nie wiem, czy najpierw tego... Chyba tego czyhacza najpierw zabiję. Ale kurde, gdyby tak z mieczem teraz tutaj latać, to byłaby masakra dopiero. Tak z mieczem. Z łukiem to jeszcze mam jakąś szansę, ale tak bez łuku to... O, nie widzę tego. No i spróbujemy tego czyhacza zaciukać. Kurde ty, jaki on potężny. Dobra, przerzucimy się na tą kamerę. No i trzeba uciekać trochę. I się napitać tak o na dystans z gościem. Oj, przypadkiem kliknąłem. Ale to jest w sumie spoko ten, że można sobie kliknąć i sobie popatrzeć, co i jak się dzieje. Dobra, tam, no kurde, najgorsze są ci poszukiwacze, bo to jest chyba jakiś klon jednego czy coś. Właśnie mogą sobie klony robić. Atakują, kurde, strzelają na dystans. Magowie jacyś. No magowie są ogólnie silni w Skyrim, ale to dopiero później, pod koniec gry, bo na początku to ciężko mają. Ja pitole, no coraz więcej ich jest. Już jest trzech. Chyba że trzech było od początku trzech może. A nie, tamten to właśnie był ten klon. I ten ostatni został. Elegancko. Poszukiwacz. Zaraz cię zaciukam. I cyk. Jeszcze ostatnie, nie wiem, dwa strzały. O, tylko który to był który? A, to był jakiś klon. Dobra, chłopie. Nie ze mną te numery. Tam w ogóle coś tam o jest. Nie wiem, może to będę mógł użyć. Może to tylko jakieś posągi ozdobne. Jest i ale zniknął gościu. Fajny finisher. I teraz co? W ogóle tego czyhacza, co on tam ma? Ikra zębacza, spoko. Złoto, strzała i diadem. Udźwigu już trochę mało mamy. Skyrę. No nie chcę tego skyry używać. Mogę użyć to skyrę. I co nam to? Drzwi nam otworzy. No spoko. Kubka popiołu. Strzały weźmiemy. Przydadzą się te szklane strzały z chęcią wezmę. A, czyli tu możemy się wrócić do pierwszego rozdziału. A to ja nie chcę się wracać jeszcze. Klejnociki, spoko.
Ja chcę zobaczyć, co tu jest. A, dobra, tu już poznamy tą wiedzę, czy coś tam poznamy. Jakaś skrzyneczka, czy coś. Tu jest ta skyrę. Strong, nie skyrę. Błąd Thanosa. Gasta jakiś, coś tam, coś tam. Opowieści. No możemy sobie pozbierać. Bo ci dwamerowie, no to nie, ciekawe historie mają niektórzy. Jest rozdział trzeci. I zobaczymy, co będzie w tym trzecim rozdziale. No tak, bez Lidii samemu to trochę ciężko jest czasem, nie powiem. Dlatego Lidia jest nasza kochana, taka piękna, cudowna, przepotężna. A ty chłopie gdzie? Jezus Maria, co za typ se zniknął? No kurde, bo weź zaraz spadnę i będzie dopiero. A ja nie chcę spaść. A co to w ogóle tak się świeci? Jezu, ile tu tych poszukiwaczy jest. Już tam kolejny na schodach. Ci poszukiwacze to chyba najgorsi są przeciwnicy. Na razie jakiś tu widziałem. Nie, no pewnie Mirak będzie cięższy, ale to Mirak to Mirak. Z bossem to może być ciężko, poza tym raczej Lidia. Chociaż nie wiem, czy będzie Lidia. Bo może być tak, że będziemy się z nim w jakiejś księdze bili czy coś. Kto to wie. A to nam w ogóle obrażeń chyba nie zadaje. Może nam coś zabiera, jakąś kondycję czy coś. Może tak być. Jest i smoczy krzyk. Pięknie. No to obrażeń za dużych nie robi, ale fajnie, bo spowalnia. No kurde, już gówniak przywołał swojego klona. Chodźmy tu. Tą kubkę. Czemu w ogóle z nich nic nie leci? No tak się z nimi trzeba namęczyć, a nawet strzał nie oddają. To jest masakra. Dobra, chłopie. Poszukiwacz U. Co tu jest? To, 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 to. Spoko. Książki jakieś i tyle. No spoko, może być. Kolejne przejście takie. I co to w ogóle jest, no? Co to tam jest? Raczej nie będę chciał tam strzelać, ale tam coś lata, jakieś te książki czy coś. Pełno tych macek. No nieprzyjemnie, nieprzyjemnie. Ciekawe, czy tam coś jest. No ja pitole, już się czyhacz na mnie uwziął. Ja nie chcę się czyhacz bić z tobą. Ty jesteś dobry ziomal. Nie chcę się bić. Ja tu przyszedłem tylko po książeczkę i zaraz wychodzę. I coś tu będzie, czy niezbyt? Matko Boska. Co to jest? Kolejny poszukiwacz, no spoko. Ale to się tak strasznie wydłużało. Taki spoko efekt. Się aż przeraziłem. Dobra, tam panie poszukiwaczu. No czemu znowu pusto? Zaraz mi się strzały szklane skończą i będzie dopiero. Nieprzyjemnie. O Jezu. Matko Boska.
I teraz z tym czyhaczem będę się bił? Jest i czyhacz, tylko nie, chyba to nie jest ten sam nawet. Ale spoko, że to już się nie rusza. Chociaż nie spoko mi plecy robią. Ty, no skąd wy się wzięliście? No co za gówno, ty. No ja pitole. Czemu nagle oni się pojawili, no? Przecież ich tu nie było. Matko bosko. Co to się stanęło się? Ale damy radę. Fajnie, bo level upa pewnie szybko dostaniemy jakiegoś. No ciężcy przeciwnicy. To dużo trzeba strzału zużyć i w ogóle. Ha, unik. Widziałeś, gościu, to tak nie potrafisz unikać, ale strzały nam się kończą. Nie wiem, czy ile w ogóle ile mamy z tych strzał. No to może być problem ze strzałami. Ja chcę mikstury. Tu są mikstury. No chłopie. Ty. A tu jakieś na boki są jeszcze wejścia. Tam jeszcze nie byłem. O, fajnie, że się rozbija o ściany to. Tego czyhacza coś. Gościu, weź się nie zbliżaj, bo ty jesteś straszny. Oj, kolejny diadem. Ale tam nie chcę wracać, nie, nie, nie. Chociaż nie wiem, czy tam nie będę musiał pójść, ale chyba nie. Zobaczymy. Na razie idę tych poszukiwaczów zabić. No bo wkurzający są. To fest. Tu nie mogę przejść. Skąd wy się w ogóle wzięliście? Co oni tacy ciężcy? Masakra. Tyle strzał na was zmarnuję, że No powiem wam, że może być ciężko z tymi mieczami, ale jakoś sobie na razie daję radę. Nie ma tragedii. No ale zobaczymy, jak to będzie. Tu kolejne te macki czy coś. Kolejne macki. O, jest księga. Najwyżej się wrócę, jak nie będę po prostu dał rady, jest po jakieś strzały sobie kupię gdzieś tam w mieście czy coś. Ale no fajnie byłoby to już skończyć. Jeszcze czwarty rozdział. Mam nadzieję, że nie będzie jakiegoś bossa czy coś. No bo się może <laughs> kiepsko skończyć dla nas. Okej, już bym ominął klejnociki. I czyżby był tak czarny klejnot. I co teraz? Czytamy czarną księgę. Co to jest? Masakra. Co to jest? Ja pitole, weź mnie...
Prędzej czy później trafia do mnie każdy, kto poszukuje wiedzy.
Chłopie. Weź mnie nie zabijaj. Jakiś Hermaeus Mora. A coś tam o nim słyszałem, czekaj, kto to o tym mówił? <laughs> Spokojnie, właśnie wychodzę. Kim jesteś?
Jestem Hermaeus Mora, ogrodnik ludzkości, znawca nieznanego, władca losów.
No spoko, spoko. Masakra. No dobra, dobra, gościu, ale ty się nie pultaj o nas.
Jesteś w moim królestwie.
Ale kurde, głos to ma kozacki.
Czego ode mnie chcesz?
Jesteś w moim królestwie.
Matko Boska.
Udało ci się dotrzeć do zakazanej wiedzy, którą wcześniej zdobyła tylko jedna osoba.
Co się z jego oczami dzieje? No Miraak zdobył, tak? No i gościu, co się pultasz? Co ci zależy?
Jesteś smoczym dziecięciem, jak Miraak przed tobą.
No tak, jestem. Tylko, wiecie, to jest tak, że poznamy tą wiedzę.
Szukasz wiedzy i potęgi.
To może niekoniecznie być dla nas dobre, co nie? Może się zmienimy w złą osobę czy coś. Kto to wie? Aha. No dajmy to pierwsze.
Ode mnie nauczył się wszystkiego, co wie.
Okej. A ty nas może nauczysz, gościu, czy nie?
Wiem, czego chcesz.
Oj, nie do końca.
Wykorzystać moc smoczego dziecięcia, by podporządkować świat swojej woli.
W ogóle po co my tu przyszliśmy zabijać tego Miraaka? Nie wiem. A mogliśmy sobie spokojnie w Skyrim siedzieć. Zachciało nam się wycieczki i się okazało jeszcze, że Miraak jakiś jest.
Tutaj jest wiedza, której potrzebujesz, <laughs> choć nie było ci wiadome, że jest ci potrzebna.
No, i co, mogę się obrócić?
Drugie słowo mocy.
Okej.
Używaj go, by zmuszać śmiertelników do wypełniania twej woli.
O kurde. O.
Ale to za mało.
Ciekawe, kurde.
Miraak zna ostatnie słowo mocy.
No, ale poznamy, poznamy, na spokojnie, chłopie.
Bez niego nie zdołasz go pokonać.
A nie możesz nam powiedzieć od razu. No i co teraz?
Miraak dobrze mi służył i został nagrodzony.
O kurde.
Mogę dać ci tę samą moc, co jemu,
I teraz nie mam pojęcia, co mam zrobić.
ale każda wiedza ma swoją cenę.
No w sensie nawet jeszcze wyboru nie mamy, ale no. Jaka może być ta cena? Dajmy to pierwsze.
Wiedza za wiedzę.
Co to znaczy?
Skalowie przez wiele lat skrywali przede mną swe tajemnice. Czas, aby ta wiedza znalazła się w mojej bibliotece.
Czy ci skalowie to byli ci, co tam w wiosce siedzieli? Dobra, damy pierwsze.
Wiem, że to zrobisz, a wtedy dam ci wiedzę, której poszukujesz.
No. Nie wiem, czy coś źli się staniemy, czy co? No może być różnie. Później na Skyrim nie będą lubili i co wtedy?
Przyślij do mnie szamana Skalów.
No dobra.
On zna tajemnice, które chce posiąść.
To się zrobi. Nie ma sprawy.
To możemy teraz się wrócić? Użyj. Ty, gdzie ty znikłeś? Matko Boska. O! I są kolejne rzeczy. Siła smoczego dziecięcia. Tego nie użyłam raczej, bo nieugięta siła to jest jakiś słaby krzyk. Gdy twój ognisty oddech zabija przeciwnika. O kurde, to jest dobre. Tylko nie mam ognistego oddecha. O kurde, i to jest dobre. Weźmiemy to. O, zdecydowanie to. Bo my na razie używamy tego mrozu. Dobra, i wracamy do Solstheim. Bo właśnie używamy na razie tego mrozu. No bo nawet ognia nie mam. Ogień chyba jest lepszy.
Co się stało?
Chociaż nie wiem.
Sposobów na skurowanie Holgera, a ty stajesz się drugim z najpotężniejszych smoczych dzieciąt, jakie kiedykolwiek żyły.
<laughs> Haha. Nie no, aż takich to pewnie nie, ale... Dobra, kurde. Nie śmiej się, gościu.
To daje mi dużo do myślenia.
No dobra, dobra. Mogę, co to jest?
Wrócić do Telmit.
Te cosie.
Mam kilka pomysłów na zlokalizowanie innych czarnych ksiąg.
Nie wiem. Dobra, dzięki, chłopie. A w ogóle ciekawe, ile jest tych czarnych ksiąg i czy musimy je wszystkie zdobyć, czy nie. No i to będzie chyba koniec tego odcinka. No dzisiaj nie wiem, pewnie długi był odcinek, pewnie za 40 minut trwa. Jak nic. Pewnie jakoś go pomontuję. Ale no spoko, dużo się dzieje w tym Skyrim. Co to jest? No nie gadaj. Ja pitole. Ja miałem tu odcinek kończyć od takiej rzeczy. A ja strzału nie mam. I co ja zrobię? Chłopie, ja strzału nie mam. Co ja ci mam zrobić? No i koniec. <laughs> Ty, Lidia, Lidia, Lidia. Ty nie masz jakiś strzał? Dawaj, Lidia. No czemu nie mogę z tą gadać? Dobra, to wiecie co? Ja na razie skończę ten odcinek. Zawalczę z tym smokiem. I widzimy się w kolejnym odcinku. Może wam coś może pokażę wam tą walkę jeszcze ze smokiem. Jeszcze sobie to nagram. Jak coś się ciekawego stanie, to wam pokażę. No ale łapki w górę klikajcie, subskrybujcie też, jeżeli wam się podoba oczywiście to, co robię. I trzymajcie się do kolejnego odcinka. Na razie.